Najważniejsze elementy zestawu to instrukcja, dysza natryskowa, osłona dyszy, pistolet natryskowy, wąż materiału. Wypakowując agregat z kartonu należy zwrócić szczególną uwagę na pompę, gdyż istnieje ryzyko uszkodzenia tego elementu podczas jego wypakowywania. Sposób rozkładania ramy agregatu jest bardzo łatwy i intuicyjny. W schowku w górnej części agregatu znajduje się olej do smarowania pompy, filtr główny, zestaw kluczy. Aby złożyć elementy agregatu, należy prawidłowo wykonać następujące czynności. Podłącz jedną końcówkę węża do maszyny, drugą końcówkę do pistoletu. Agregat dodatkowo składa się z pulpitu sterowniczego, na którym znajduje się wyświetlacz, włącznik, pokrętło regulacji ciśnienia, zaworu odpowietrzającego, który służy do odpowietrzania układu pompy, filtra głównego. Warto zwrócić uwagę na jego łatwą dostępność. Agregat posiada wymienny filtr w pistolecie, którego typ zależy od rodzaju stosowanego materiału, oraz filtr zasysający, który zabezpiecza przed dostaniem się zanieczyszczeń do maszyny. Aby wydłużyć żywotność pompy, należy ją każdorazowo nasmarować. W tym celu opuść osłonkę tłoka i zaaplikuj olej. Zaleca się, aby przed każdym rozpoczęciem pracy odpowietrzyć układ maszyny za pomocą wody. Otwórz zawór odpowietrzający. Uruchom maszynę za pomocą włącznika. Przekręć pokrętło regulacji ciśnienia. Odpowietrzanie kończy się w momencie, gdy woda zacznie płynąć jednolitym strumieniem. Aby odpowietrzyć układ węża, zamknij zawór odpowietrzający, wciśnij spust pistoletu, a następnie przekręcając pokrętło regulacji ciśnienia, odpowietrz układ węża. Proces zakończy się, gdy woda z pistoletu będzie płynąć jednolitym strumieniem. Po zakończeniu powróć pokrętłem regulacji ciśnienia do pozycji zero. Pamiętaj, aby dobrać dyszę odpowiednio do używanego materiału. Umieść w środku osłony uszczelniacz dyszy. Zamontuj dyszę w osłonie.
Tak zamontowaną dyszę połącz z pistoletem.